Witajcie na kanale Testy i Recenzje. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam recenzję wideorejestratora samochodowego marki XBLITZ, model A dwa G P S. XBLITZ A dwa G P S wyposażony jest w dwie kamery. Kamerę przednią z całym głównym jakby modułem, sensorem oraz kamerę na tylną szybę przyklejaną. Główny obiektyw nagrywa w rozdzielczości Full H D, ma magnetyczny uchwyt, no i wyposażony jest w G P S. Producent, jak widać na pudełku, daje dwa lata gwarancji. Przeznaczony, jak widać, dla samochodów osobowych, ciężarówek, a nawet y, tirów. Jakie tu mamy funkcje? Szerokokątny obiektyw, tylna kamera, kamera cofania tak zwana, tryb parkingowy, G-sensor, nagrywanie w trybie powiedzmy ciągłym, kamera obsługuje karty micro S D, wykrywa ruch, funkcja W D R, czyli jakby szeroka rozpiętość tonalna, wysoka jakość materiałów, z których jest zrobiona, no i kompaktowy wygląd. W zestawie mamy kar-, kamerkę przednią, kamerkę tylną, moduł G P S, przewód łączący, ładowarka, czytnik kart microSD, uchwyt magnetyczny i instrukcja. Specyfikacja. Przednia kamera Full H D tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, tylna kamera V G A sześćset czterdzieści czterysta osiemdziesiąt, szeroki kąt widzenia, obsługa kart pamięci microSD, automatyczny podgląd w momencie cofania, G-sensor, tryb parkingowy, moduł G P S, nagrywanie w pętli, detekcja ruchu, wbudowana bateria, wbudowany mikrofon, W D R, wymiary uchwytu to czterdzieści pięć na pięćdziesiąt na osiemnaście milimetrów. No i tyle. Czas rozpakować to cacko. I jest nasza kamerka. Malutka, tak jak producent powiedział, kompaktowych rozmiarów, a w środku uchwyt na przyssawkę. Uwielbiam takie uchwyty, <laughs> nie na naklejkę. Wiązka kabli, bardzo duża wiącha. Yy, kabelki do ładowania do gniazda zapalniczki. O, pendrive. Czytnik. Micro S D U S B. Czytnik kart micro S D. Taki gratisik. A w środku oczywiście instrukcja i jakaś tam karta gwarancyjna, reklamacje. No dobra. A więc tak na szybko, czyli wideorejestrator, yy, czy kamerka przednia, kamerka tylnia, cofania z no, niezłą wiązką kabli. Tak, do tego jest naklejka, uchwyt do podłączenia właśnie tej, tej tam kamerki cofania. Yy, Przednią kamerkę montujemy na taki uchwyt. No tak, na taki uchwyt przystawkowy, całkiem fajny. Tu jest y, przycisk, który to później można łatwo sobie ściągnąć. Uchwyt do przedniej kamery jest z magnetycznym tutaj przyciąganiem. Łatwo będziemy mogli to odpiąć, łatwo zamontować czy zamocować. No i jeszcze mamy nasz główny kabelek.
Do gniazda zapalniczki, kabel ładowania, też gruba wiącha. I na końcu jest właśnie ten odbiornik G P S. Ciekawe rozwiązanie, bo on jest odbiornik G P S jako zewnętrzny, nie wbudowany w naszą, y, kamerę, w naszą puszkę kamery. Przyklejany na szybę gdzieś, y, no wiadomo, w dobrym miejscu, żeby, y, w miarę szybko łapał nasz sygnał G P S. Naprawdę małych rozmiarów, tak jak wcześniej czytałem Wam. Naklejeczka prezentująca jakby podstawowe funkcje, ale zaraz to zerwiemy, no i zobaczymy, jak to wszystko się spisuje. Czyli z boku mamy przycisk włączenia. Zobaczymy, czy jakieś jest podtrzymanie bateryjne. Pewnie, że jest, ale, yy, może jest utrzy-, podtrzymanie bateryjne dla ustawień tego urządzenia, a nie do włączenia kamerki. Z drugiej strony mamy gniazdo do ładowania micro U S B, gniazdo na kartę pamięci micro S D. Dobra, czyli pokazujemy, jak to łatwo przyciąga. Nie wiem, czy będzie widać. O, tadam! Bardzo szybko i bardzo mocno trzyma.
To dodatkowe gniazdo, które wygląda jak zasilanie, to jest do podłączenia tylnej kamery. Natomiast cały, całe urządzenie z modułem G P S podłączamy do tego po drugiej stronie.
No nie chcę przed testami nic urwać, nie mogę na tą chwilę tego ode-, oderwać, nie wiem, może jakieś ukryte są opcje, ale świetnie, fajnie to wygląda. Zaraz montuję na szybę i zobaczymy.
Kabel od zapalniczki, który idzie tu taką wiązką do podłączonego na podszybiu tego modułu G P S. Ten kabel podłączamy do kamerki. Tutaj z boku, yy, dokładnie do nie kamerki, a uchwytu, który jest nad nią, czyli tu. Tu podłączamy. Można się pomylić, ale ja tak podłączyłem i tak ma być. A kabel, który jest na tej wiązce, który odchodzi od kamerki cofania, podpinamy tak, do samej kamery. Tu z boku mamy gniazdo trochę mylące, D C I. O, jest obraz z tylnej kamery. I mamy takie opcje menu jak rozdzielczość, czas pętli, W D R, ekspozycję, detekcja ruchu, nagrywanie dźwięku, znacznik daty, G-sensor, tryb parkingowy, informacje G P S. E, kolejne opcje to wygaszacz ekranu, częstotliwość, dźwięki menu, język, data, godzina, strefa czasowa, format karty pamięci, ustawienia domyślne, wersja oprogramowania, no i tyle. Tu mamy dostępne rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, siedemset dwadzieścia i V G A. Czas pętli Można wyłączyć, czyli nagrywanie ciągłe, albo jedna, trzy, pięć minut. Tryb parkingowy, wyłączony, włączony. Tryb parkingowy najlepiej włączyć, jeśli będzie stałe zasilanie podpięte w samochodzie. Inaczej no nie potrwa to nagrywanie zbyt długo. Informacje G P S. No i zobaczcie. E, dobrze, tak pokazuję tego G P S-a. No, no i dobrze, następne opcje to mamy właśnie ten wygaszacz ekranu. To są ustawienia aparatu. No i tu mamy V G A albo nawet osiem megapikseli, ale pominę jakość tego. Zdjęcia seryjne, jakość tych zdjęć, no oczywiście wysoka. Ostrość, balans bieli, kolor, I S O, ekspozycja, tryb antywstrząsowy, szybki przegląd, znacznik daty i tyle.
A teraz zobaczcie, jak ta kamerka nagrywa wideo i robi zdjęcia.
A teraz kilka słów podsumowania tej kamerki. Otóż yy, jako zalety można wymienić, że jest małych rozmiarów, ma magnetyczny uchwyt, który bardzo pomaga, oraz przyssawkę do szyby. To jest niewątpliwie plusem tej kamerki. Jeśli chodzi o jakość nagrywania w dzień, jest poprawna, natomiast w nocy z przedniej kamerki widać no, co jakiś czas jakieś spowolnienie e, obrazu wideo, spowolnienie, klatkowanie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Zmieniałem kartę pamięci na szybszą od takiej standardowej i też to było zauważalne. Zwróćcie uwagę, że tylna kamerka e, no, nagrywa niby w rozdzielczości sześćset czterdzieści czterysta osiemdziesiąt, no w nocy nie bardzo to wygląda. Co do zdjęć, no tak jak to każdy wideorejestrator samochodowy coś tam robi, nawet w opcjach było dwa, trzy, cztery, pięć czy osiem megapikseli, nieważne. Wydaje mi się, że tam jest maksymalnie no, siedemset dwadzieścia p te zdjęcia, ale wyglądają słabo te zdjęcia.
Jeśli chodzi o całokształt, kamerka podaje prędkość, tak, ma G P S, co prawda naklejany dodatkowo na szybę, co jest dla mnie dziwnym rozwiązaniem, no ale jest. Na ekranie, minimalistycznym ekranie widzimy aktualną prędkość naszego samochodu. Niezbyt wyraźnie, bo wszystko jest to małe, ale no jest. Mały ekranik gdzieś możemy schować, żeby nas nie rozpraszało. Trochę według mnie jest wygórowana cena, bo trzysta pięćdziesiąt złotych, um, troszeczkę zbyt dużo. Jednak y, dla początkującego kierowcy, jeśli kierowca będzie chciał z dwoma kamerkami, no jest to chyba nawet niezłe rozwiązanie. To tyle z mojej strony. Jeśli macie jakieś pytania, to śmiało walcie je w komentarzach, a ja zapraszam do kolejnego filmu.